Hej, hej kochani, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam na oglądanie kolejnego odcineczka z Little Nightmares. Lecimy dalej. Teraz przynajmniej wiem, czemu ten ekran się tak cały czas buja. Się okazało, że jesteśmy na jakimś pojebanym statku. Co to kurwa jest? No to będzie czas pierdalać. Ale paskudne ryje. Jak Chińczyki. Widzicie to? Oni to jakby mieli maski jakieś, nie? Dobra, widzę, że trzeba... Jaki początek zajebisty. Tu na dół było trzeba zejść. Ale mnie kurwa zgniotły. Jebani. No dobra. Czyli co? Lecimy. Lecimy ostro z tematem. Zobaczcie, no normalnie jak chińskie maski jakieś by mieli, nie? Na tych pyskach. To tak wygląda, jak korporacyjne świnie by się obżerały. Dobra, lecimy na dół. Teraz tu. Gdzie ja mogę się kurwa... Szybko. Nie, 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 nie. Daleko, daleko. Leć, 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 leć. Ło. Ło. Dobra. Jebaniutki. Jeden z drugim. Ale emocjonujący początek, nie? Pierwsza minuta już tutaj takiej ucieczki. No. Fajny początek. Dobra, zgaśmy. Oj, znowu głodni jesteśmy. Sami widzicie, dzieciaki nie mają co jeść, a te grube korporacyjne świnie się obżerają, nie? Niestety tak jest na całym świecie. Nie wiem, czy ta gra nawiązuje właśnie w takim w sensie jakiś taki koszmar właśnie. Daj jeść.
Nie. Coś ty kurde zrobił. Coś ty zrobił. Kiełbasę było trzeba wziąć. Co to było? To jeszcze się obciera, ja pierdolę. Ej, tego się nie spodziewałem, nie? Ja myślałem, że on po prostu tą kiełbasę od niego weźmie, nie? Jebaniutki. O, dyrektorka. To ona... No tak by fruwa w powietrzu, czy jak to jest? Dobra. Teraz co? No widzę, że będę musiał tutaj puszkę wziąć. W przycisk walnąć na pewno. Ciekawy jestem w ogóle, ile tej gry mi zostało jeszcze. A to bym musiał się cofnąć do początku gry. To sobie może zobaczymy w kolejnym odcinku. Dobra, sala dla gości, osiągnięcie odblokowane. Czyli mamy to jakby zaliczone. To chyba następny etap gry. No to wygląda, że tutaj będzie... Tak, chyba tak. Tutaj będziemy teraz panią dyrektor się ganiać. I to jest to, co oglądaliśmy tam, nie? W tym oku. Dobra, mamy kłódkę do przejścia. Czyli muszę iść pewnie gdzieś na górę. Widzicie to? Jest tu coś? Nie. Ale na pewno muszę wejść tu. Ona jest tutaj. Nie ma chuja. Teraz tak, wypatrzyć jakieś miejsce, gdzie mogę się schować ewentualnie. To ona się przegląda w rozjebanym lustrze? Tam jest figurka do rozwalenia.
No jebana. Czy ona zaraz pójdzie spać? Obawiam się, że tak. Gdzie tu jest ten klucz? Ta waza mi się coś... Nie podoba mi się ta waza. Przyjdzie? Czy to był mój czas, żeby się schować na przykład pod łóżko? Wiecie, jej nie słychać, bo ona jakby się nie porusza normalnie, tylko ona fruwa, nie? Sami widzieliście. Dobra. To chyba trzeba się po prostu pod to łóżko schować. To ona teraz przyjdzie? Ja jej nie widzę. Jest tam, czy jej nie ma? Gdzie ona jest? Ej, nie ma jej. A to gdzie ona jest? Tak wygląda, jakby ona sobie gdzieś poszła. No oczywiście. Pyk. Uwalniamy jakieś, nie wiem. Nie wiem, co my robimy właściwie z tym. To jest jakaś szafa. Ta szafa mi się nie podoba. Czy ja mogę na przykład tą szafę otworzyć? Znajdę ja coś tam? W tej szafie? Nie. Nic nie mogę z tą szafą zrobić, dobra. No to bierzemy ten klucz i idziemy. Musimy iść na dół. Gdzie ona polazła? Skubana. Dobra, nie będę się na razie nią przejmował, bo jako tako jej nie widać. Pani dyrektor. O, o.
Czy ona jest za mną? Jebana. Jo! Dobra, widzę, że muszę spierdzielać. Ile sił w nogach. Ale on już siły nie ma. Mareczek. Dobra, gasimy światło. I lecimy, tylko nie wiem, gdzie ja mam iść. Tu jest to oko. Znowu. Widzę, że tu będę chyba musiał ją dodżować. Co mam tu zrobić? Czy ja znajdę jakieś, nie wiem, ukryte przejście? Czy coś? Nie podoba mi się ta muzyczka. A tu jest przejście, dobra. Ale dziwnie to wyglądało. Dobra. Mamy autozapis. Czyli jesteśmy gdzieś nieco dalej. I co teraz? Tutaj nic nie zrobię. Lustro! Wow. I co mam z tym lustrem? Powiedz, że oko będzie się na mnie patrzeć, czy ona? O kurwa. Jak ja mam z nią walczyć za pomocą tego lustra? Gdzie mam w ogóle iść? Czekajcie. No nie, bo ja nie mogę jako tako odpalić sobie tej. Gdzie ja mam iść?
Coś mi się zdaje, że potrwa to dłuższą chwilę, ta rozkminka, o co tu chodzi. Ale jakby... Czy ja muszę iść... Po prostu biegnąć w kierunku tego światła cały czas? Jolo. Ej, jest! Ty to o to chodziło? Chwytaj. Gdzie teraz? Tu, światło. Gdzie ona jest? Ty, ona dostaje dosłownie w pierdol, nie? Dawaj, chwytaj lustro. Tu, do światła. Gdzie ona teraz będzie? Prawo, lewo. Mam cię! Znowu dostała. Tutaj teraz. Mam cię! Ale skubana była blisko. Tym razem była blisko. Drugi raz w tym samym miejscu. Dobra. O cię kurde. Rozjebała lustro, ale czy zginęła? Jest pani dyrektor. Co ja mogę jej zrobić? Nie. No nie mów, że ja ją zjem, kurwa. Czy on ją zje? Mareczek, co ty jej zrobisz?
Wiecie co? Dawno tak dziwnej gry nie grałem. Mega dziwna jest ta gra, ja pierdolę. I o co chodzi teraz? Czym my się staliśmy? Jedliśmy mięso surowe. Zjedliśmy szczura. Zjedliśmy tego jednego pamperka takiego ładnego, fajnego. Teraz panią dyrektor. I teraz co? Gdzie my idziemy? Ja pierdolę, aż lampy gasną, zobaczcie to. Nie wierzę, co... Czy my mamy jakąś moc? Serio? A no my... Co my robimy? A wiecie, co jest najlepsze? Że ja idę po prostu przed siebie. I nic więcej nie mogę zrobić. Oko. Jesteśmy pierdolonym bogiem, nie? Dobra, pokonaliśmy panią. Panią dyrektor. I dostałem osiągnięcie właśnie. Ale masakra. Co tu się odjebało właśnie? O, idzie nasz pamperek. Idzie za nami? Idziecie? Chodźcie. Jesteście wolni.
No dobra, to by było na tyle. Ale dziwne. Koniec był w chuj dziwny. No jestem ciekaw, czy jeszcze będzie coś po napisach. Tak czy siak, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne serie, które już niebawem na kanale. A tymczasem, jeśli coś się pojawi po napisach, to ja wam jeszcze to pokażę. Na razie, trzymajcie się, cześć. Dobra. Pokazało nam się tutaj po napisach coś takiego. Napisy trochę trwały, powiem, że nie. Jakieś dobre 5 minut. Dziękujemy za ukończenie gry. No, proszę bardzo. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to jest? To wygląda jak... Aha, czyli co? I to jest wszystko chyba. Czy ja mogę coś z nim zrobić? Iść gdzieś coś? Nie. Dobra. Zobaczmy. Cisnąłem wstecz, czyli co to będzie? Aha, czyli początek gry po prostu. Tu mamy właśnie wybór rozdziałów. To co chciałem zobaczyć na końcu filmu. Tu mamy właśnie naszą panią dyrektor. Tutaj, tu jest chyba ta sala tych obżartuchów cholernych. Tutaj Grażynka. Tu ogólnie, czekajcie. Bo tu był początek. Później... A czemu to jest za... A, to są dodatki chyba, wiecie. Dobra, muszę zobaczyć, jeśli chodzi o te dodatki. Aha, dobra. Dobra, to dodatkami zajmiemy się już niedługo. A tymczasem ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć.